Cetnar, bój się.
Witamy Państwa serdecznie. Reprezentant Polski Bartek Kapustka, który dzisiaj przyjechał pierwszy raz samochodem, bo wczoraj zdał prawo jazdy. Za którym razem?
Za drugim.
I jeszcze do tego szczery, nie kłamał, że za pierwszym. Życzę, życzę Ci powodzenia.
Niestety.
Mam nadzieję, że tutaj dzisiaj przejdziesz przez to wszystko jak w dobrym odcinku specjalnym.
Też mam taką nadzieję.
Bartek, czy Mateusz Przestarski ma się obawiać?
Oczywiście.
sto procent. Powodzenia.
Oj, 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 oj. A miałem zaczynać, kurczę, od kiwki, ale... Ajaj.
No dobrze. Niech będzie. Tu już nie dam rady.
Trzeba było nadrobić.
A powiedz mi, w Krakowie jesteś wyznaczony?
Przekonamy się.
Nie, nie, boję się na mnie stawiać. Jeszcze młody.
Ale po tym programie to się może Kapi zmienić.
Mam nadzieję. Nie.
Nie, wszystko w boczną siatkę, kurczę!
Chyba rzeczywiście może pójdę do tych karnych. Kurde, tego nie ćwiczyłem.
Tego, tego nie ćwiczyłeś, bo tego się nie ćwiczy.
<laughs>
Nie no, są ludzie, którzy to w nocy ćwiczą.
Reprezentantom Polski piłki nie zabieramy.
Bartek, duży rozbieg, pamiętaj.
Dobra. O, no. Kurczę, a, za, a zaufałem, zaufałem.
Uła. Poprzeczka, słupek, siatka, wszystko, ale nie ta.
<laughs> O, tak myślałem.
Bartek, chodzą słuchy w Ekstraklasie, że płachta ma za małe otwory. Czy ty się z tym zgodzisz, czy dzisiaj zaprzeczysz tej teorii?
Zgodzę się, dyplomatycznie powiem, że się zgodzę, bo pewnie też nic z tego nie wyjdzie. Nie no, tu jest ciężar mega. A jeszcze nie poprzeczki?
Nie, nie, to za chwilę. Zamykasz oczy, mecz z koroną.
Chyba trafił, tak. Tak!
Brawo!
Jest!
Ale urwał!
Zmobilizowałeś mnie tą koroną chyba, wiesz?
Nie no, za wcześnie, kurde. Ja wolę zewniakiem.
Tak, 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 mamy to, mamy to, mamy to. Brawo.
Jest, weszło.
Dobrze idzie. Tak, to jest to.
Mówiłem, że zewniakiem lepiej.
Bartek, nie chcę cię denerwować, ale cetnar po poprzeczkach.
Nie no. Trzy na trzy, no.
Nie wiem, jak mam to zrobić.
Brakuje luzu.
Brakuje chyba.
Chyba z gwizdka już, wiesz?
Tak? Nie, no skandal.
Dźwięk dobry. Tak.
Ostatnia, ostatnia weszła, no niestety.
Słyszałem, że jesteś mocny w połówkach.
Tak?
Nie?
<laughs>
Tyle.
Nie, no nie.
Wiesz, co teraz leci? Tak, blisko.
Dokładnie.
Chyba jest!
No nie.
Brawo!
Chociaż raz.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Góra, jeszcze raz, jeszcze była sekunda!
Brawo, brawo.
Jeszcze była sekunda! Tak jest, brawo! Prawo jazdy zdane, czyli po rondzie poruszać się potrafisz. Trzy, dwa, jeden, poszło!
Tak jest.
Raz, dwa, trzy, trzynaście, czternaście. Poszedł! Poszedł! Poszedł!
Ło!
Oj, oj, oj! Tak jest! Brawo!
Chodź.
Żyjesz?
Żyję, ale nie wiem, jak się nazywam dalej. O, nie, bo do samochodu nie wsiądę potem nigdy.
Przed czym bardziej się stresowałeś? Przed debiutem w Ekstraklasie, przed debiutem w reprezentacji, czy przed Turbokozakiem? I, i no tak z ręką na sercu. Na pewno pierwsze to reprezentacja, to nie ma co się oszukiwać, a potem?
Chyba turbokozak. Tego, tego nie trenowałem i tego się bałem.
Brawo.
No, wyszło jak wyszło.
Cetnarski niepobity.
Nie, Cetnar szacunek. Cetnar, no. Muszę cię chyba przeprosić, ostatnio mnie troszeczkę poniosło. Ale w pachty się udało trafić za dwadzieścia, ty z tego co ostatnio pamiętam nie trafiłeś. A, nie było, a to nieważne.